siódmego grudnia nadchodzi premiera długo oczekiwanego survivalu, który wywróci stół z survivalami i zaprowadzi nowy porządek. Mianowicie The Day Before. Co się śmiejecie? To nie są, to nie są śmieszne tematy, to są poważne tematy. Stoimy w tej chwili, em, stoimy w tej chwili przed e, istną rewolucją. Stoimy w tej chwili przed istną rewolucją, która wprowadzi nas w nową erę gier survivalowych, które tak bardzo ukochaliśmy. I Patryk Pióro z Lootboxa, pozdrawiam serdecznie Patryka, bo fajna mordeczka z niego, zebrał nam wszystkie kłamstwa The Day Before. A jeśli ktoś śledzi mój kanał i oglądał wszystkie materiały, które stworzyłem o The Day Before, to pewnie zdaje sobie sprawę, że tych kłamstewek, a właściwie nagięć, a właściwie koloryzowania, a właściwie poeta miał na myśli, jest bardzo dużo. Hej, szukasz gier? Najlepiej w atrakcyjnych cenach? Wbijaj na G dwa A, gdzie okazja goni okazję. Kupując od zaufanych sprzedawców, znajdziesz, czego tylko dusza zapragnie pośród tysięcy tytułów. Specjalny link z promocjami znajduje się poniżej w opisie tego filmu. A jeśli content na kanale to za mało, wbij na mój Instagram, gdzie zamieszczam zdjęcia z mojego życia, a na stories wchodzę w interakcję ze społecznością, więc zostaw po sobie followa.
dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku na łamach I G N-u pojawia się trailer tajemniczej gry zatytułowanej The Day Before.
I'm running out of fuel.
Na pierwszy rzut oka wita nas zniszczone miasto i zadziwiająca oprawa audiowizualna.
Great, man. Awesome.
Już na pierwszym ujęciu można zauważyć, że produkcja będzie nastawiona na multiplayer, a liczniki na dole ekranu sugerują survival.
We'll look around here, I guess.
Z samochodu wychodzi dwóch bohaterów, którzy udają się eksplorować ruiny metropolii.
Yep.
Bardzo się przyjrzyjcie, widzowie, grafice, bo Patryk pewnie zaraz nam pokaże, jak najnowszy trailer z Day Before <clears throat> wygląda. Przepraszam, próbuję zachować powagę.
Find out what's in the skyscraper.
W tle nie widać granicy mapy, co od razu nasuwa na myśl otwarty świat. Podczas plądrowania sklepu dochodzi do intensywnego pojedynku z innymi graczami, a to prowadzi nas do elementu P V P. W trakcie akcji rozpoczyna się wichura śnieżna, zmuszająca bohatera do udania się do zamkniętego pomieszczenia, a na ekranie pierwszy raz pojawia się żywy trup, czy jak to woli, zombie. Zarys The Day Before gotowy. Postapokalipsa, survival, zombie, inni gracze, P V P, P V E, czyli kolejna gra z gatunku, na którą fani DayZ czekają od lat.
Tutaj w tej scenie, jak chłop właśnie tutaj wlatuje, to był pierwszy trailer, zapowiedź, teaser The Day Before i tutaj pojawiło się więcej zombiaków niż we wszystkich następnych trailerach, teaserach, które następowały w ciągu następnych trzech, czterech lat, bo nie wiem, ten ma chyba cztery lata. Wydaje mi się, że to był dwa tysiące dwudziesty albo dziewiętnasty pojawił się ten trailer, jeśli dobrze pamiętam.
Szemrany marketing The Day Before opierał się głównie na kreowaniu gry na coś, czym nie jest. Next-genowo wyglądające miasto przez trzy lata developmentu zmieniło się w normalnie, żeby nie powiedzieć słabo prezentujące się ulice. Piękne odbicia już nie występują, a w modelu bohatera, bohaterki brakuje już tych genialnych detali zaprezentowanych na początku kampanii marketingowej. Pierwsze ale pojawiły się już przy pierwszym zwiastunie. Był on wyreżyserowany w stu procentach poprzez udawane interakcje z innymi graczami, muzykę i dźwięki dodane w montażu, przez momenty takie jak ten, w których gracz oczywiście na ostatnią chwilę zdążył, czy chociażby poprzez nienaturalny ruch kamery. Po długim oczekiwaniu pojawił się kolejny materiał.
Tym razem dwudziestominutowy. Pierwsze, co rzucało się w oczy, to genialnie wyglądający system jazdy, który uwzględnia
Genialne, genialnie to oni koncepty biorą z różnych gier. Chcecie SnowRunnera w gierce? Nie ma problemu. Chcecie miasto z The Division w gierce? Nie ma problemu. Chcecie typiarę z Fortnite'a w gierce? Nie ma problemu. Czego wam trzeba? My wam to damy, tylko powiedzcie, skąd to zabrać.
rodzaj nawierzchni, upodobniając ją do Spintires. MudRunner czy SnowRunner charakteryzuje się zręcznościowym i trudnym systemem jazdy, który stawia wyzwanie nawet w przypadku małych, błotnistych elementów. The Day Before miało mieć ten element, a jazda po lasach miała nie należeć do najprostszych. Dla kontrastu pokażę wam, jak jazda samochodami wyglądała w październiku dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
To swiftly collect loot and access distant, hard-to-reach.
Po mudrunnerowskich mechanikach nie pozostał ślad.
Ter- <laughs> bez kitu. Zaczęli od czegoś takiego, nie? Że ciężko tam tu przyjechać terenowy, nie? MudRunner, zajebisty klimat rzeczywiście takiego survivalu, do zapierdalania statycznymi resorkami, które się zdają lewitować trzydzieści centymetrów nad asfaltem.
Zwiastun ten posiadał jednak o wiele więcej czerwonych flag. Mimo że twórcy mówili o otwartym świecie, ten był na nim dziwacznie zamknięty. Przez dwadzieścia minut postać poruszała się jak na szynach, a drzewa koło drogi sprawiały wrażenie takich, przez które nie da się przejść. Został on zrobiony tak, żeby jak najlepiej zakrywać pustkę znajdującą się za pierwszym szeregiem drzew. Nie hiperbolizuję tutaj, chwilę później między drzewami widzimy nawet, że nic za nim nie ma. Dosłownie biała dziura, której nie udało się nawet dobrze ukryć. Sugeruje to, że poza makietą, po której poruszał się pojazd, nie ma zupełnie nic. Od tego czasu mijały miesiące w ciszy, aż nagle na socjalach Fntastic zaczęło pojawiać się piętnaście zdjęć, odkrywających powoli całość obrazu. Po dwóch tygodniach okazało się, że kolejny gameplay nazwany został mega eventem i zaprezentowany zostanie we wrześniu, bez konkretnej daty.
Mega.
Następnie deweloperzy wrzucili na swój kanał zwiastun pokazu, również bez konkretnej daty. Po miesiącu zaprezentowano kolejny teaser mega eventu. Nie zgadniecie, znowu bez dokładnej daty premiery. Widniała tylko informacja, że wydarzenie odbędzie się we wrześniu. Twórcy, jak widać, bardziej zajęci byli promowaniem pokazu niż nim samym, ponieważ zapomnieli go zrobić we wrześniu. trzydziestego września pojawił się jedynie post z hashtagiem wrzesień czterdzieści pięć. Gracze szybko połączyli kropki i
<laughs> Właśnie, no właśnie, to jest piękne, dlaczego ja nie poświęcam za dużo czasu tytułom, które jeszcze nie wyszły, a tym bardziej tytułom, które nie mają jakiejś określonej daty premiery, no nie? Ale Fntastic, The Day Before i Mytona jest wydawcą tutaj. Oni tak memiczne rzeczy robili na, na, przy, w przeciągu ostatnich trzech czterech lat. I nie tylko mówię tutaj o teaserach, trailerach, ale tej całej akcji z niezarezerwowaniem praw autorskim do nazwy The Day Before, więc jakiś chłop, który robił apkę kalendarzową, ją sobie zarezerwował. To akurat wygrali, zajęło im to jakiś rok, ale udało im się. Czy te, z tymi wolontariuszami, że tam wolontariusze u nich pracują, albo oglądaliśmy chociażby na ich, na ich stronie jest dzień z życia deweloperów Fntastic, czy coś w tym stylu, tak się to nazywa. I co tam się dzieje? Jakiś chłop na Sybirze siedzi z laptopem na jakimś pieńku drewna i, <laughs> i coś tam klika. Nie no, bo to jest jak... Nie da się tego wymyślić. To jeśli to jest zorganizowana akcja marketingowa, to jakiś absolutny geniusz to wymyślił. Tylko nadal mam problem, czy oni rzeczywiście dowiozą cokolwiek, co będzie odstawać jakością od The Walking Dead Destinies, bo wydaje mi się, że bliżej będzie im do tego poziomu, niż do poziomu czegokolwiek dobrego.
Doszli do tego, że chodzi im o piętnastego października. Niestety nowy gameplay za wiele nie wnosił. Został on zrobiony na takim samym patencie co pozostałe, czyli pokazuj ładne widoczki, ale koniecznie nic nie mów, czym gra będzie. Ciągle reżyseria i skrypt wysuwały się na pierwszy plan, a na tym etapie marketingu warto byłoby powiedzieć, na czym polega rozgrywka i w ogóle jak gra będzie wyglądała.
House Flipper.
Twórcy z Fntastic pokazali wiele lokacji, centrum miasta, las, wielką galerię handlową i wszystko spoko, jednak w żadnym momencie nie zaprezentowali przenikania się miejsców. Nie widzieliśmy, jak z miasta dostawali się do lasu, czy z miasta do ogromnej galerii handlowej. I tutaj pojawia się pytanie, czy te lokacje są ze sobą w ogóle jakoś połączone? Na to pytanie nadal nie dostaliśmy odpowiedzi. Zaprezentowane na najnowszej rozgrywce
Też jestem przekonany, bo do dzisiaj teoretycznie oni to marketingują jako otwarty świat i survival horror i tak dalej, ale jestem przekonany, że to będzie tak jak w The Division, że będzie bardziej sekcjami i będą wrota, przez które będziesz przechodził i będziesz jakby ładowany na oddzielną instancję, serwer, cokolwiek, nie wiem, jak oni tą infrastrukturę ogarną. Też mam dużo wątpliwości, że będzie więcej niż trzydzieści dwie osoby na sesji. Nie wydaje mi się, że to będzie rzeczywiście globalne takie doświadczenie, a nawet jestem w stanie obstawić pieniądze na to, że jak masz rzekomo swój domek, to ten domek będzie po prostu niczym blip w G T R P, że wchodzisz na niego, teleportujesz się do dokładnie tego samego miejsca, gdzie inni gracze, tylko że każdy ma swoją indywidualną przestrzeń, którą może zarządzać i niczym w House Flipperze wstawić sobie fajne krzesło, dywan albo kanapę.
animacje i wizualia już pokazują downgrade. Najlepiej można to zobaczyć na tym porównaniu. Jeśli przyglądniemy się budynkom, zobaczymy, że te nie posiadają interiorów. Do większości nie będzie dało się wejść. Ewidentnie widać, że za szybami nic nie ma. Twórcy próbują to jakoś maskować takimiś ozdobami i innymi duperelami, ale no, no widać, że tam jest czarna ściana. Moją niepewność
O wiele bardziej bym wolał, żeby jakiś survival z otwartym światem, dużą mapą, bo jest taka moda, nie, że nie wiem, Scum ma gigantyczną mapę, że no nie wiem, Pax Dei chociażby też ma, chociaż to bardziej M M O, ale ma te elementy survivalu, wiecie, o co chodzi, że gry często idą, zróbmy wielką mapę, jak największą, a w przypadku takiego survivalu nie miałbym nic przeciwko, żeby to było tylko w mieście, żadnych terenów dookoła, nawet miasta, bo nie wiem, miasto jest odcięte, okej, są jakieś barykady, nie wiem, wojsko to odcięło, whatever, narrację możesz wymyślić, ale rzeczywiście ta mała przestrzeń, mniejsza przestrzeń niż według dzisiejszych standardów, jest bardziej dopracowana. Rzeczywiście możesz wejść do, być u podnóża wieżowca, wejść do niego i piętro po piętrze, mordując setki zombiaków, które tam mają swoje leża i srają tam, składają jaja, obojętnie zwał jak zwał, Yy, mordujesz, jesteś w stanie wejść na samą górę i później skoczyć na dół i zginąć od fall damage'a. Ale kurde, nikt tego nie robi. Ciekawe, czy to jest kwestia techniczna, że wymaga to takiego nakładu zasobów, żeby rzeczywiście wprowadzić takie interiory, które są zainkorporowane do otwartego świata. Czy co za tym idzie, że o wiele chętniej robią pustą, rozciągniętą mapę na sto kilometrów kwadratowych, niż rzeczywiście szczegółową mapę na jeden kilometr kwadratowy. Wejść do stracza na ostatnim piętrze, gdzie swoją kryjówkę miał bezdomny, ta, dokładnie, nie?
Wzbudza też to ujęcie, które jakościowo odbiega kolosalnie od następnego. To ten sam trailer, a ze sceny na scenę gra wygląda o wiele gorzej. Największy zgrzyt we mnie wzbudziło jednak to, co pokazali na końcu, czegoś, co jest zatytułowane The Day Before Mega Event. Po trzyminutowym, wyreżyserowanym i zmontowanym gameplayu pokazali swoją kolejną grę, nazwaną Propnight, czyli bootlegową kalkę Dead by Daylight. Wysnułem
Akurat Prop Night z ekipą przyjemnie się grało, sam tam trochę grałem, ostatnio nawet Pisikela, jak z nim gadałem, to się pytał, kiedy gramy w, Prop, w Prop Nighta, mówię, kiedy, kiedy tam chcesz, normalnie daj mi znać i, i ogarniemy termin. Ale fakty, day bef- the day before mega event, to już nawet Blizzard dobrze wypada przy nich, gdzie na BlizzConie, najważniejszym wydarzeniu dla fanów ich produkcji, najwięcej czasu na Warcraft Romper, Rumble, przepraszam, przepraszam, jest poświęcane.
wtedy teorię, że deweloperzy specjalnie tworzą wizję gry idealnej, yy, idealnego survivalu zombie, pełnego graczy, pełnego yy, tych maszkar, z którymi trzeba walczyć, żeby zbudować na to hype, a następnie na tym hypie promować swoją kolejną marną gierkę, jaką jest właśnie Propnight. Wydawało mi się wtedy i w sumie dalej wydaje mi się to całkiem logiczne. Przy okazji jednego z gameplayów deweloperzy stwierdzili: chcemy wynieść gatunek survivalowych M M O na nowy poziom. Ciągle udoskonalamy grę, w tym grafikę, tak, udoskonalają grafikę, chyba w drugą stronę, i animację. Każdego tygodnia zespół dokonuje kolejnych przełomów, by dostarczyć pozycję o jak najwyższej jakości. Finalny tytuł będzie wyglądał więc znacznie lepiej. Twórcy przy pokazywaniu tak wyglądających gameplay stwierdzili, że gra będzie o wiele ładniejsza, im będzie bliżej premiery. Bardzo słabo się to zestarzało. Prócz fejkowych zwiastunów, Fntastic ma za uszami o wiele więcej. Już przy pierwszych trailerach graczom udało się doszukać pewnych zbyt dużych inspiracji, żeby nie powiedzieć plagiatu innych dzieł. Grafika promocyjna The Day Before została zapożyczona od Ubisoftu, a dokładniej od The Division. Ustawienie kadru, dwóch bohaterów oddalonych od siebie w podobnej odległości i rozpościerające się uliczki. Co więcej, samo logo porównane zostało do The Last of Us. Nie tylko czcionka, ale też zniszczenia na niej widoczne w dużym stopniu przypominają grę Naughty Dog. Zapożyczeń od Joela jest więcej. Pierwszy trailer pokazuje identyczny
Wszelka zbieżność nazwisk i opisanych sytuacji jest przypadkowa.
celownik i podobny model strzelania, czy nawet samą okładkę gry. Ofiarą The Day Before padło nawet Call of Duty. W zwiastunie z lutego tego roku znaleziono masę podobieństw do trailera Black Ops Cold War. Zobaczcie tylko to porównanie. Kolorystyka, położenie kamery, kadry, detale. Przecież to wygląda jak parodia, a nie nowy trailer najbardziej wishlistowanej gry na Steamie. The Day Before kopiowało nawet materiały marketingowe SnowRunnera. Za to najnowszy zwiastun jest wręcz popisem ekipy marketingowej, bo bierze elementy nie z jednej, nie z dwóch, A z aż trzech gier.
The open world of the day before is beautiful and richly detailed.
The game world is beautiful, massive, and diverse.
The weapons, which can be modified, are made with maximum realism to ensure that combat remains deep and engaging at all times.
Make combat deep and engaging at all times.
To miesiąc
<laughs> Jebani, to jest mistrzostwo świata. Nie no, nie ma opcji, że oni tego nie zrobili intencjonalnie. Jakby z pełną premedyta- premedytacją. Dawaj, tak było w trailerze do Red Dead Redemption dwa. Red Dead Redemption dwa jest świetną grą, dobrze się sprzedała, my też tak zrobimy, to też się dobrze sprzeda. Znaczy inspiracja inspiracją, nie? Ale kurde, ja nie mam nic przeciwko, żeby jakieś dobre elementy mechanicznie były implementowane w grach, no nie? Jak coś działa, to działa, nie ma jakiejś wielkiej potrzeby wymyślania koła na nowo. Ale no kurwa, trailer w słowo w słowo i tylko podłożony, podłożony gameplay do swojej gierki, no come on.
ujęć i tekstów z zapowiedzi G T A pięć, Red Dead Redemption dwa czy Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem.
Each weapon boasts unique characteristics, as well as realistic reload and recoil mechanics.
Each weapon has unique characteristics, with realistic reload and recoil.
Co może pójść nie tak? <laughs> Co może pójść nie tak?
Welcome to the next generation of post-apocalyptic M M O open-world survival games like never before.
Welcome to the next generation of open world adventure.
Immerse yourself in the day before.
Immerse yourself in Cyberpunk twenty seventy-seven.
Twórcy nawet odpowiedzieli na zarzuty o plagiat. Musimy sobie poradzić z tą dezinformacją, ponieważ może ona poważnie zaszkodzić nie tylko nam, lecz także innym, mniejszym i większym studiom niezależnym. Ma także wpływ na zdrowie psychiczne ich pracowników. Po wydaniu The Day Before zastanowimy się nad tym, jak pomóc początkującym deweloperom poradzić sobie z fake newsami. Łatwo jest niszczyć, o wiele trudniej coś stworzyć. Nad tym oświadczeniem
Paulo Coelho. No nieźle. Karta ofiary, pasy robota.
można się długo znęcać, bo w sumie mógłbym powiedzieć, że w tworzeniu fejkowych materiałów to oni są wybitni i mogliby nauczać jakieś mniejsze studia. Mógłbym powiedzieć, że za powstanie dezinformacji na temat gry odpowiadają głównie oni. Mógłbym powiedzieć, że zdrowiu psychicznemu pracowników na pewno pomogłaby yy, normalna pensja, a nie wykorzystywanie ich pod szyldem wolontariatu. Jednak najbardziej rozbawiła mnie tutaj chęć pomocy po wydaniu gry. Słowo klucz: po wydaniu. Czyli kiedy? The Day Before ma za sobą bogatą historię dat premier. Zaczęło się od mega eventu we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Prawda?
Na końcu zdradzono, że premiera odbędzie się dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Czas mijał i im bliżej było dnia premiery, tym o The Day Before paradoksalnie mniej się mówiło. Pod koniec maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, niecały miesiąc od premiery, twórcy ogłosili
I żeby nie było, ja nie mam nic przeciwko przekładaniu dat premiery. Jakby chłodnym oszacowaniu, że to jeszcze nie jest gotowe, to nie jest na takim poziomie, z którego my będziemy zadowoleni, trzeba to dopracować, super. Ale no przy takiej ilości, już nawet nie czerwonych flag, tylko memicznych flag, które oni tutaj prezentowali i później na przykład Na kilka dni, dosłownie nie, kilka dni, miesiąc chyba, tam był równo chyba miesiąc, dają informację, że jednak przesuwamy premierę o rok, bo stwierdziliśmy, że nasza gra jest tak dobra, że chcemy, żeby była jeszcze lepsza, więc ją przenosimy z Unreala cztery na Unreala pięć i dlatego o rok przedłużamy dalej czas prac nad grą. No, no fajnie, tylko moja naiwność krzyczy o to, żeby to wszystko się okazało bardzo wyrachowanym marketingiem szemranym i oni naprawdę dowiozą, że wszystko inne, łącznie z moim doświadczeniem życiowym, mówi, że ale będzie kontentu na streama. <laughs> Jak siódmego grudnia usiądziemy do tego. <laughs> Nawet jak mi się nie uda odpalić tej gierki, nawet jak ta gierka zostanie znowu przeniesiona, to i tak uważam, że będzie quality content.
Opóźnienie na pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Czując i rozumiejąc wielką odpowiedzialność, przed którą stoimy z ogromną wdzięcznością w naszych sercach, mamy przyjemność ogłosić, że The Day Before przechodzi na nową technologię Unreal Engine pięć. Przejście na bardziej zaawansowany i dostosowany silnik do otwartych światów sprawi, że rozgrywka The Day Before będzie jeszcze bardziej fantastyczna. Patrząc na downgrade graficzny, komunikat źle się zestarza. Wychodzenie z pomysłem przerzucenia gry na nową wersję silnika trzy tygodnie przed premierą wydaje się abstrakcyjne, ale twórcy The Day Before pokazują, że nic nie jest dla nich niemożliwe. Styczeń dwa tysiące dwudziestego trzeciego przynosi kolejne opóźnienie. Gra nie jest już zapowiadana na pierwszego marca, a na aż dziesiątego listopada. Kolejne prawie roczne opóźnienie spowodowane tym razem problemami z prawami do nazwy. Nie przesłyszeliście się. Twórcy najbardziej wishlistowanej gry na Steamie zapomnieli o zarejestrowaniu znaku towarowego The Day Before. W komunikacie stwierdzili, że w ostatniej chwili Steam zablokował stronę gry z powodu wniosku prywatnej osoby ze względu na naruszenie praw do nazwy. Deweloperzy tłumaczą, że gdzieś w późniejszym okresie ktoś ich ubiegł w kwestii rejestracji na terenie U S A, o czym mieli dowiedzieć się dopiero dziewiętnastego stycznia, gdy osoba będąca właścicielem praw złożyła skargę, prosząc przy tym o kontakt. Tym samym data wyjścia gry została profilaktycznie
To jest mistrzostwo świata, nie? Rozpoczynasz kampanię marketingową do swojej gry z nazwą własną i nie zabezpieczasz tego trademarku. Mistrzostwo świata.
przesunięta dopiero na listopad, aby do tego czasu rozwiązać wszelkie wątpliwości w związku z kłopotliwą sytuacją. O znak towarowy ubiegał się twórca aplikacji kalendarzowej. Krążyły plotki, że gra zmieni tytuł na Day World, jednak tak się nie stało. Fntastic wygrało sprawę, gratuluję, i pierwszego listopada ogłosili, że tytuł wraca na Steam. Fajnie, udało się, cieszymy się, fajnie, że odzyskali nazwę, także tutaj już prosta droga do premiery. No nie, no nie, nie jest prosta droga do premiery. Produkcja
Otóż nie tym razem.
została opóźniona na siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i ogłoszono wczesny dostęp. Miejmy nadzieję, że wykorzystają go mądrze, tak jak zrobił to Baldur's Gate, a nie jako wymówkę do wypuszczenia niedokończonego produktu. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wybuchła afera związana z pracownikami w studiu Fntastic. Zauważono, że na ich oficjalnej stronie pojawiła się zakładka tłumacząca, że studio składa się zarówno z płatnych, jak i bezpłatnych wolontariuszy. I każdy może ubiegać się o darmową pracę i, i pomóc w realizacji projektów. We wnętrzu ekipy istnieje podział na wolontariusza pełnoetatowego i takiego pracującego w niepełnym wymiarze godzin. Pierwsze pytanie, jakie zadaje sobie większość ludzi, brzmi: kim jest wolontariusz pracujący na pełen etat? Jeśli się otrzymuje wynagrodzenie za pracę, no to nie jest się wolontariuszem, jest się, jest się pracownikiem, członkiem zespołu, członkiem personelu.
Czy jakkolwiek chce się to określić. Fantastic wolontariuszom płaci, jak sami stwierdzili, fajnymi nagrodami, certyfikatami uczestnictwa i darmowymi kodami.
I czupa czupsami.
Wolontariat w niepełnym wymiarze godzin Fantastic obejmuje różne działania, od tłumaczeń po moderowanie społeczności. Angażowanie społeczności nie jest niczym złym, jednak za Fantastic stoi Mytona, rosyjski gigant gier mobilnych i jeśli osoby, które rozwijają ich najbardziej ambitny produkt, dostają za to jakieś certyfikaty czy inne fajne nagrody, no to brzmi to przynajmniej niedorzecznie.
Mało tego, jeszcze poza tym, że oni mieli tą aferę z wolontariuszami i że nad grą ludzie mają pracować za darmo, no tak to przynajmniej ta narracja była e, rozczytana przez ludzi w internecie, przez społeczność, to jeszcze pojawiły się jakieś wywiady z byłymi pracownikami ich studia, którzy mówili, że ta, tam jest tak totalny chaos i nikt nie wie, co robi. I te, te chłopy, ci bliźniacy, którzy są chyba właścicielami tego studia, czy tam C E O, czy coś w tym stylu, to że oni są jakimiś totalnymi megalomaniakami, nie? Że, że, że no nie da się po prostu w takich warunkach cokolwiek zrobić i, i The Day Before to jest tak naprawdę nawet nie zlepek jakichś asetów, tylko te części leżą oddzielnie i nawet oni nie wiedzą, jak je dostawić do siebie, nie? Co prawda, że to małym echem się rozbiło, z tego względu, że ten wywiad, który ktoś udzielił, był po rosyjsku, no nie? I to chyba tak nie przenikło bardzo do świata, do, do świata zachodniego.
Przeszłość studia Fantastic również pozostawia wiele do życzenia. Podlegają oni rosyjskiemu wydawcy gier mobilnych Mytonie. Ich gry na smartfony często reklamowane są w charakterystyczny sposób, pokazując rozgrywkę nijak mającą się do prawdziwego gameplayu. Fajnie to się łączy z fejkowymi trailerami do The Day Before. No mieli się przynajmniej od kogo uczyć. W każdym razie prześledźmy sobie gry stworzone przez Fantastic.
Może oni mieli po prostu chłopa z Mytony, który się zajmował marketingiem. Całkiem możliwe, nie? Że oni z racji, że są wydawcami, to ogarniają im marketing. I z racji, że mają duże doświadczenie przy kijowych grach mobilnych, no to dobrze to tutaj to ogarnęli. W sensie, no wszyscy o nich mówią, to chyba na dobre im wyjdzie. Znaczy ja myślę, że oni i tak swoje zarobią, ale jeśli ta gra będzie taka, jak myślę, że zdecydowana większość ludzi myśli, to będą mieli taką falę refundów, negatywnych opinii i, i content creatorzy będą sobie robić tak memy z tej, z tej gry, że to jest nieporozumienie. Już robią tak naprawdę, co ja gadam, będą robić, już robią, w mnie wliczając to. Przecież ja już nagrałem chyba z pięć albo sześć filmów o The Day Before, bo to, to jest aż kosmiczne to, co oni wyprawiają, w jaki sposób prowadzą tą kampanię marketingową i co kombinują.
Prócz The Day Before i Probe Nighta w portfolio na stronie widnieją takie tytuły jak Radiant One i The Wild eight, dwie całkiem nieźle odebrane małe gierki. Co jednak najciekawsze, z portfolio Fantastic zniknął jedna gra nazwana Dead Dozen. Jeśli wejdziemy na ich stronę, nie zauważymy, że w ogóle kiedykolwiek taka gra miała miejsce. Jeśli wejdziemy na Steama, tam też ciężko jakąkolwiek informację znaleźć. Jednak strona gry na platformie Valve, mimo że już nieaktywna, ostała się. Recenzje na Steamie nie pozostawiają na niej suchej nitki. Twórcy nie zrobili nic poza kłamstwami i mnóstwem wymówek po wczesnym dostępie wraz z wersjami alfa od listopada. Baza graczy tej gry została zniszczona w wersji alfa z powodu uproszczenia i błędów w grze. Zrobili to samo z Radiantem i porzucili ją dla szybkich pieniędzy i fałszywych obietnic, po czym próbowali usunąć swoją złą historię na forach na temat tej gry w momencie jej wydawania. Nigdy nie kupujcie niczego od tego dewelopera, tworzą grę, której nigdy nie dokończą, a potem przechodzą do następnej. Zły marketing, trzymajcie się z daleka od Fntastic. Jak widać, The Day Before to nie pierwszy raz, kiedy Fntastic w ten sam sposób podpada graczom. Już przy ich starych grach pojawiały się kłamstwa, wymówki czy obietnice bez pokrycia. Już siódmego grudnia, miejmy nadzieję, premiera The Day Before i koniec tej sagi niedopowiedzeń i szemranego marketingu. Dowiemy się, czy jest sens interesować się grą i na lootboxie sobie zrobię z niej streama. Postaram się podejść do tego z otwartą głową i bez uprzedzeń, chociaż będzie to bardzo ciężkie.
Dlatego uwielbiam historię, bo na bazie historii jesteś w stanie przewidzieć, co się może stać i ludzie często, często tego nie doceniają. No jeśli ktoś zawsze robił chujowe gry albo robi chujowe gry od dziesięciu lat, to co ma sugerować, że teraz zrobi coś dobrego? No bardzo niewiele. Tylko ludzie no, w dzisiejszych czasach są takimi snowflake'ami, że mm, ale każdy zasługuje na drugą szansę i tak dalej. No nie, nie, nie. Wolę chłodną analizę niż jakieś emocjonalne unoszenie się. Star Citizen też długo powstaje, no ale w Star Citizena raz, że już możesz zagrać i dwa, że Star Citizen też ma swoje problemy, o których gadaliśmy, jeśli chodzi o Star Citizena, no ale o wiele więcej dowiózł. Fakty jednak, że nie, chociaż tutaj nie pokusili się przy The Day Before o jakiejś kampanii crowdfundingowej, o jakiejś przedsprzedaży. Jak się okazało, to jeden z widzów mi dał cynk, że nawet o tym nie wiedziałem, że jeśli gra wychodzi we wczesnym dostępie, to nie może być prowadzona przedsprzedaż. Nie wiedziałem tego na Steamie, ale mogli to ze spokojem obejść, bo grałem w jedną gierkę, która była we wczesnym dostępie i ona po prostu na stronie swojej Steamowej przekierowywała ludzi na ich oficjalną stronę, gdzie było można kupić było można kupić grę, a właściwie kod do aktywacji na Steamie, nie? Więc ludzie przerzucali na stronę przez tam Xsolla albo coś takiego, kupowali grę i z powrotem sobie aktywowałeś kodzik na Steamie i pasuje robota, więc to tak da się to obejść jak najbardziej, no nie? Albo mogli nawet przy takiej ilości marketingu i totalnych memów, które były od The Day Before w, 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 wypuszczane w internecie, to, to oni mogli nawet przez własny launcher to zrobić, jak Tarkov albo, albo Dark and Darker. Ale wydaje mi się, że to jest taki skok na kasę na zasadzie sprzedamy x kopii, osiemdziesiąt procent z tego będzie zrefundowanych, bo nasza gra nawet w jednym procencie nie dowiezie tego, co powinna średniej klasy gra survivalowa dowieść, a już pomijając to, co oni naobiecywali. Historii powinno się uczyć, żeby wyciągać wnioski i to nie ma w każdym przypadku. To prawda, historia jest bardzo dobrym narzędziem analitycznym w celu przewidywania historii, przewidywania przyszłości, dlatego nigdy nie powinno się zapominać o historii i też pamiętać, że zjebany świat, w którym żyjemy, często jest tak, że Niestety, niestety, ale historię piszą tylko i wyłącznie zwycięzcy. A kto będzie zwycięzcą? Jeśli chodzi o The Day Before, pewnie siódmego grudnia się przekonamy, chyba że znowu przeniosą datę premiery, ale mam wydaje, wydaje mi się, że zwycięzcą to będą na początku konta bankowe twórców The Day Before, a później sekcja recenzji, komentarzy, opinii na Steamie, jeśli chodzi o The Day Before.